Panie i panowie, witam bardzo serdecznie na Nowokarczemskiej, gościnnej kaszubskiej ziemi. Zawody o puchar firmy AQUA STAR Marcina Męczykowskiego. Marcin Męczykowski.
Dzień dobry, witam. Jeszcze nie ma za co, jeszcze nie wiadomo, czy biorą.
Biorą, biorą.
Po stówie.
Tak. Wzięli.
My już wzięliśmy to na razie. No to dobrze.
Zawody wędkarskie drużynowe w dyscyplinach spławikowej i gruntowej. E, drużyny dwuosobowe. Zawodnicy łowią na stanowisku razem. Nie ma oddzielnego łowienia. Zawody typowo towarzyskie, jakieś, ale zasady jakieś czy reguły muszą być. I tutaj po, po, od, jakby przeczytam, czy przedstawię te zasady. Drużyna dwuosobowa, czyli zawodnicy łowią razem na tym samym stanowisku. Pierwszy zawodnik łowi wyłącznie jedną wędką metodą spławikową. To jest bat, tyczka, odległościówka, bolonka. To jest dowolna sprawa każdego. Zgodnie z regulaminem K Z W Morenka, który jest zbieżny z regulaminem P Z W. Czyli jak panowie uczestniczycie, bierzecie udział w zawodach w P Z W, to tak samo jakby tutaj. Drugi zawodnik łowi na dwie wędki wyłącznie metodą gruntową, to znaczy feder, metod feder, sprężyna, ciężarek. To już jest też dowolna, dowolna interpretacja, jak zawodnik tam, jak zawodnik woli. Z tym, że tutaj e, oczywiście nie można stosować jakichś sygnalizatorów, bo różnie to się kombinuje, na przykład kula wodna. To jest zakaz od razu, w tym momencie tego nie można stosować. Dozwolone używanie markera. Tu mówimy teraz, o, mówię o tej metodzie gruntowej. Dozwolone używanie markera do oznaczenia łowiska. Niektórzy preferują postawienie markera i wtedy na tego markera nęcą sobie. No to panowie wiecie o, o co chodzi. Zakaz połowu na żywą i martwą rybę. To zarówno w jednym przypadku, jak i w drugim. Dozwolone nęcenie procą. Zakaz używania środków pływających, czy chodzi o te łódki, czy ktoś wy, może wywozić pontonem, bo to w karpiowaniu pontonem wywożą. To oczywiście zakaz.
Marcin, nie dmuchaj po kole.
Czas trwania zawodów osiem godzin, sektory będą A i B. I tu
Od jedynki do czternastki i od czternastki do dwudziestu siedmiu.
od jeden do czternastu i od piętnastu do dwudziestu siedmiu.
Do czternastu.
Teraz tak, żeby się, żeby się nie, żeby nie błądzić, tu są, tu są stanowiska jeden, dwa i trzy, to można się ustawić z tej strony tutaj na tej, na tej polanie.
A następne jest następny wjazd, to pojedziemy razem. Yy, stanowiska końcowe zaraz ustalimy na końcu, żeby nie robić teraz zamieszania, żeby każdy nie pytał. Dobra.
Stanowiska końcowe od osiemnastu do dwudziestu siedmiu można podjechać samochodem na wał. I potem tam dalej, tylko trzeba w kolejności pojechać, jeżeli nie, nie pojedzie ktoś z osiemnastką do przodu, bo zablokuje. Czy trzeba się po prostu umówić, że ten, który ma dwadzieścia siedem, jedzie jako pierwszy. Tak? Dobra.
No, jak na
I teraz tutaj jeszcze, jeszcze żeby czego, czego nie, nie wolno robić w czasie, w czasie tych zawodów.
Turysta, turysta przyjechał.
Yy, zabrania się zmiany metody połowu przez zawodników drużyny, czyli yy, wybraną metodą łowimy od początku do końca, nie ma zamiany.
Turysta.
Wchodzenia do wody, ustawiania kosza lub platformy w wodzie, czyli łowimy na brzegu. Przechowywania ryb w jednej siatce. Każdy z zawodników będzie miał oddzielnie ważone ryby. Tak? I co dalej?
W miarę ochronna.
Teraz tak.
Już się zaczyna.
Wymiary, wymiary ochronne.
Już się zaczyna. No.
Proszę słuchać, wymiary. Przeczyt, yy, omówię. Yy, wzdręga piętnaście centymetrów, okoń osiemnaście centymetrów, jaź dwadzieścia pięć centymetrów, miętus trzydzieści centymetrów, karp trzydzieści centymetrów, lin trzydzieści pięć centymetrów. Tu jest zwy, zwyższony ten, podwyższony ten wymiar, trzydzieści pięć centymetrów.
Którą można brać.
Szczupak i sandacz pięćdziesiąt, węgorz sześćdziesiąt, sum siedemdziesiąt. Może się zdarzyć sum. Płoć bez wymiaru. Dobra, chyba wszystko powiedziałem z tej strony. To.
A może, a
Limit dozwolonych zanęt i przynęt dwadzieścia pięć litrów na jednego zawodnika. dwadzieścia pięć litrów to jest sporo zanęty. Myślę, że każdemu starczy przez te osiem godzin. dwa i pół litra robaków, czyli litr haczykowej, czy jokersa, to jak kto woli. To, to jest tak z mojej strony. I teraz tak, program. Siódmej, od siódmej do dziewiątej wejście na stanowiska i przygotowanie. Dziewiąta, dziewiąta piętnaście nęcenie. piętnaście minut nęcimy.
O dziewiątej piętnaście łowienie, siedemnasta dziesięć, pięć minut do końca, osiemnasta piętnaście jest zakończenie, siedemnasta piętnaście zakończenie łowienia.
siedemnasta piętnaście.
siedemnasta piętnaście. Teraz tak następnie, do godziny osiemnastej piętnaście zapraszamy o dotarcie do Pekrolu, do chaty polskiej tutaj w Nowej Karczmie.
Tu jest zaraz na skrzyżowaniu. Tam, tam będzie rozdanie nagród, poczęstunek i tak dalej.
Tam będzie zakończenie. Ok. Teraz jeszcze mam prośbę serdeczną do wszystkich. Proszę o zachowanie czystości na stanowiskach, nie pozostawianie jakichś śmieci, petów i innych rzeczy. Proszę też uważać na skarpę, na, na skarpę nie wchodzić, bo ona jest świeżo usypana i się obsypuje. Także bardzo, bardzo proszę o to, o, na to zwracać uwagę. Niech wasza obecność tutaj zostanie, pozostanie miłym wspomnieniem. Życzę wszystkim powodzenia i dalsze jakby tutaj program, czy o nagrodach powie, czy o, o to Marcin Meczykowski, zapraszam.
Dobra, tak na szybkiego. Witam, witam wszystkich, dziękuję za przybycie. Yy, podziękowania dla sponsorów: Hurtowni Spławik, Prusz Gdański, yy, Cezary Góra, sklep Szu-, Szuwarek, Mering, yy, tutaj drogeria, Pekrol oczywiście, tam gdzie nam udostępnił miejsce, troszkę poczęstunku. Yy, Jawo-, Jaworek Adam też tutaj zasponsorował coś, coś ciekawego i na, na, na
Który ten? Który ten?
yy, i zaprzyjaźniona konkurencja, z którą też można współpracować, firma MaxCarp też kilka gadżetów dorzuciła. Tak, żeby było jasne, żeby nie było nic ukrywane, nagradzane pierwsze, drugie, trzecie miejsce, yy, łącznie z pucharem, nagrody rzeczowe puchar, yy, czwarte miejsce również nagradzane. Yy, s-, sektorowa trzynastka też jest specjalna nagroda ufundowana przez firmę Mering. Firma Spławik Prusz ufundowała nagrody dla najlepszego spławikowca indywidualnie, czyli każdy łowi do swojej siatki, będzie wiadomo, i dla najlepszego gruntowca. Yy, później takie nagrody rzeczowe dla każdego. Co jeszcze? Na szybkiego, szybkie losowanie i to wszystko.
Zrobić spróbuję. Wszystko? Dwa trzysta dwadzieścia. Albo czterdzieści, bo przepraszam. To nie czytałem. No, ja się kurwa pakiety. Koło samochodu jeszcze powiem. Tu jest ten zero zero, Piotr Sławik,
Tak powinno być u każdego niestety.
Ale będzie miał też problem, tutaj nie ma się go wybrać. Ale się
Tak.
Pani uczestnicy zawodów, jest mi niezmiernie miło ogłosić wyniki dzisiejszych zawodów wędkarskich w dyscyplinie spławikowo-gruntowej o puchar firmy Aquastar Marcina Męczykowskiego.
Brawo!
Pierwsze miejsce bezapelacyjnie zajęła drużyna w składzie Wiktor Katana, Marcin Dura. Brawo.
Gratulacje. Jeszcze raz gratulacje.
Wynik
dziesięć osiemdziesiąt.
dziesięć tysięcy osiemdziesiąt.
Proszę bardzo. Tutaj dla was. Dla was nie. Ta, ta strona. Tutaj. Cała, cała strona. Dobra, na pewno gruntowy będzie ten. Spławikowego szukam.
Drugie miejsce Sławek Puzrowski, Michał Labuda. Wynik?
Brawo!
Gratulacje.
Jaki mówiliście sektor? Sektor? Sektor A. Stanowisko? sześć tysięcy czterdzieści punkty.
sześć tysięcy czterdzieści.
Proszę.
Trzecie miejsce Julian Łuszczki i Bartłomiej Papis. Brawo. Wynik, wynik macie.
Gdzie on jest?
Bartłomiej Papis Łuszczki. Sektor B.
Sektor A. Już momencik, już mówimy. Mówiliście sektor B.
Nie dali, nie dali mi wyniku, ja mam tylko z miejsca.
cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt.
cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt.
Tu dla was nagroda.
Ty weź ten puchar jakoś przytrzymaj, nie na skazanie, ty.
Bez skrzyneczki.
O.
Teraz puchar, następny puchar za największą rybę ufundowany przez firmę Super Jaci. Za czwarte miejsce.
Czwarte miejsce.
Tak, czwarte miejsce.
Czwarte miejsce Lispalski Ryszard i Kaczmarek Jerzy. Brawo. Sektor A.
Najstarszy team.
Lispalski Ryszard.
Dinozaury.
dwadzieścia gram zabrakło.
Starszaki.
Zabrakło do
Gratulacje.
zasłużenie w
Waga czterysta osiemdziesiąt.
Waga czterysta osiemdziesiąt.
Tutaj dla panów. Ja już to akurat mogę podawać, więc tutaj ten. Mamy puchar za największą rybę. Nie, trzynaście. trzynaście.
I jest tutaj niespodzianka za zajęcie trzynastego miejsca. A trzynaste miejsce zajęła drużyna w składzie. Stare wyniki muszę odczytać.
Marek Borowicki i Maksymilian Korczyński.
Marek Borowicki i Maksymilian Korczyński. Brawo. Szczęśliwe trzynaste miejsce.
Panowie, gratulacje. Dla was, dla was jest, panowie, dla was ufundowane jest tutaj to.
Będziecie grillować. Tak, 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 dokładnie. Teraz największa ryba.
Największą rybę dzisiejszych zawodów i nagrodę ufundowaną przez Team Góry zdobył Wiktor Katana.
O, wypijemy razem, poczekaj! Wypijemy razem! Ja już nie będę trzeci raz gratulował. Momencik, momencik.
Koniec.
Jeszcze nie koniec.
Brawo!
Dla najlepszego gruntowca, jeszcze raz. Nagroda ufundowana.
I kolejna nagroda, tym razem dla najlepszego gruntowca dzisiejszych zawodów. I oczywiście tą nagrodę zdobywa Wiktor Katana. Ufundowana przez hurtownię Spławik Pruszcz Gdański.
Stój tam lepiej!
I tym razem nagroda dla najlepszego spławikowca dzisiejszych zawodów, którą otrzymuje Bartłomiej Papis. Brawa. Również ufundowana nagroda przez hurtownię Spławik z Pruszcza Gdańskiego.
Proszę bardzo. Dobra, teraz mamy do losowania, tak? Teraz nagrody pocieszenia dla tych, co... Będziemy, będziemy oczywiście osoby nagrodzone, przepraszam bardzo, zostaną pominięte, jeżeli zostaną wylosowane. Losujemy, losujemy drużyny.
Nagrodę ufundowaną przez Team Super Góry.
Dziękuję za udział i jeszcze raz chciałem podziękować sponsorom, firmie Petrol, Polska Chata, która nas tutaj gościła, przygotowała nam też, też, też posiłek, hurtowni Spławik, firmie zaprzyjaźnionej Max Karp i Supergórom, które walczą z nami. Dziękuję jeszcze raz za udział i mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku.